Którego marzeniem była gra w Ekstraklasie. Paweł Lesik, zapraszamy! Paweł Lesik,
Paweł! Wszyscy!
młody, obiecujący 18-latek.
Paweł! Lesik! Jeszcze raz! Paweł! Lesik!
Paweł Lesik, młody, obiecujący 18-latek, który właśnie spełnia swoje marzenia. Właśnie dostał się do pierwszej drużyny Ruchu Chorzów. Zresztą jest to wychowanek niebieski, który w poprzednim roku zdobył złoty medal dla młodej Ekstraklasy. Kto wie, czy w tym sezonie nie zadebiutuje w Ekstraklasie, ale tego mu bardzo życzymy. Wielkie brawa! Muszę przyznać, że tego lata Ruch był bardzo aktywny na rynku transferowym. Mało kto wierzył, że uda się zatrudnić tak znanego i dobrego piłkarza jak Andrzej Niedzielan. W tym miejscu należą się duże brawa panu Mirosławowi Mosurowi, dyrektorowi sportowemu, dzięki któremu Andrzej Niedzielan, Piotr Stawarczyk są w naszym zespole. Brawa!
Piotrek Stawarczyk! Piotrek Stawarczyk!
Piotr Stawarczyk nie powinien mieć problemu z aklimatyzacją w nowym zespole, ponieważ grał w klubie, który jest zaprzyjaźniony z nami, z Widzewem Łódź. Grający na pozycji obrońcy jest to wychowanek Wisły Kraków, o którym głośno zrobiło się w Widzewie Łódź, w którym odgrywał czołową rolę. Na koncie ma 38 meczów w Ekstraklasie. Stawarczyk jest bardzo dobrze znany trenerowi Fornalikowi, choćby ze wspólnej pracy w Widzewie Łódź. Piłkarz podpisał z Ruchem dwuletni kontrakt, a grać będzie z numerem drugim. Jeszcze raz wielkie brawa! Żeby nie przedłużać, w takim razie przywitajmy kolejnego nowego niebieskiego, Andrzeja Niedzielana! Andrzej, chodź do
Andrzej Niedziela! Andrzej Niedziela! Andrzej Niedziela!
Andrzej Niedziela. Andrzej Niedziela, 30 lat, napastnik. Jak już wspomniałem, zawodnik, którego nie trzeba zbytnio przedstawiać. Jego nazwisko chyba zna cała piłkarska Europa, wy chyba również znacie. Znakomity napastnik, który przyszedł do Ruchu Chorzów, żeby odbudować się, wrócić do strzeleckiej formy, jaką prezentował choćby w Górniku Zabrze, w Rubinie Dyskobolia czy holenderskim NEC Nijmegen. Piłkarz wystąpił w 87 meczach polskiej Ekstraklasy, w których zdobył aż 33 bramki. Z pewnością pamiętamy też jego znakomite występy w reprezentacji Polski. Dodam jeszcze, że Andrzej również miał przyjemność pracować z trenerem Waldemarem Fornalikiem. W nowym zespole Andrzej będzie grał z numerem 23. Jeszcze raz wielkie brawa!